No, w realu nie mamy, brak.
Dobra, dobra. Wow!
Czy ty możesz, kurczę blaszka, mnie tak nie stra... Pewnie teraz... O!
Pompki nie ma. Patryczku już po kredę zapier... Wow! Masz mało czasu, stary! Klik...
Kurwa mać! Źle se...
Za rogiem. Wow!
Ty kurde, no przecież co ty robisz, no?
Ja nie stara jestem po lewej! Już gdzie iść? Kurwa! Znowu to zrobiłem! Babcia nie! Powaliło. O! A! O!
No, no.
Jeden! A! Utem, szybko! Idzie! Nie!
No i kurwa mać, tu... Nie zebrałeś, nie zebrałeś.
Szybko! Nie zebrałem! Ale słyszę go! Boże, jaki on jest szybki!
Da...
Ta gra jest... Aaaa! O, dobra, może nas nie złapie. Dźwięk w ogóle w tej grze?
Nie.
Aaaa!
No i, i co?
To jest chom!
<laughs>
Ekran spierdzielił! O, dobra, czekaj, poprawiam ekran. Wow! Nie lubię tych dźwięków!
Chodź.
Wow!
Ała, no get.
Pala, dobra. Ona gra na...
Teraz leci, dobra, ja tak nie dasz.
Wow!
O.
Wow! osiem, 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 siedem! Ja nie!
Nie, no ej.
No! sześć, dziewięć, sześć, osiem! Masz mało czasu, stary! Klik!
Kurwa mać. Hu, hu, hu.